Cześć, witaj w trzecim odcinku z serii, w której przedstawiam Ci gotowy plan treningowy przygotowujący do przebiegnięcia pięciu kilometrów poniżej osiemnastu minut i czterdziestu pięciu sekund. Z poprzednich odcinków z tej serii dowiedziałeś się, z jakich intensywności treningowych korzystam, jakie rodzaje jednostek treningowych stosuję oraz jak układam cały plan treningowy z podziałem na wszystkie fazy treningowe, a także przedstawiłem Ci już pierwsze szesnaście tygodni tego planu treningowego, natomiast dzisiaj poznasz ostatnie osiem tygodni tego planu, czyli plan dla okresu specjalistycznego. A więc przechodzimy już do siedemnastego tygodnia, nadal pozostajemy przy pięciu jednostkach treningowych w tygodniu, tak jak to miało miejsce w pozostałych tygodniach. We wtorek zaczynamy sobie od troszeczkę mocniejszego treningu. Na początek piętnaście minut spokojnego wybiegania w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr, następnie rozgrzewka i potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie reali-, realizujemy trzy odcinki dwunastominutowe w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr, przerwa między odcinkami trzyminutowa i ona może być pokonywana w marszu lub w bardzo, bardzo spokojnym truchcie. I po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu w ramach schłodzenia. W środę spokojne pięćdziesięciominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. W czwartek czterdzieści minut wybiegania, następnie rozgrzewka, potem dziesięć rytmów dwudziestosekundowych, mniej więcej po trzy piętnaście na kilometr, przerwa między rytmami czterdziestosekundowa i ona również może być pokonywana albo w marszu, albo w bardzo spokojnym truchcie i po rytmach jeszcze pięć do dziesięciu minut spokojnego wybiegania. I w sobotę przechodzimy do kolejnej mocnej jednostki treningowej. Zaczynamy oczywiście od kilkunastu minut wybiegania oraz rozgrzewki i potem przechodzimy do zrealizowania siedmiu odcinków dwuminutowych w tempie docelowym na pięć kilometrów lub minimalnie szybciej, czyli między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć na kilometr. Przerwa między odcinkami dwuminutowa w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie i po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu, a w niedzielę dłuższe wybieganie osiemdziesięciopięciominutowe i te niedzielne wybiegania będziemy z tygodnia na tydzień już sobie trochę skracali, ponieważ sobotnej, sobotnie jednostki treningowe z tygodnia na tydzień będą coraz mocniejsze. Kolejny tydzień we wtorek znowu zaczynamy od akcentu. Zadaniem głównym jest zrealizowanie sześciu odcinków pięciominutowych w taki sposób, że pierwszy odcinek biegniemy w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr, drugi odcinek w tempie między cztery zero a cztery zero pięć, trzeci odcinek znowu między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć i cały czas tak na zmianę te sześć odcinków. Przerwa między odcinkami dwuminutowa w marszu w bardzo spokojnym truchcie. W środę pięćdziesięciominutowe wybieganie, takie samo jak miało to miejsce w zeszłym tygodniu i te środowe wybiegania będą się co tydzień powtarzały. I tak samo czwartek wybieganie z rytmami, identyczny trening jak W zeszłym tygodniu i w następnych tygodniach również ten trening będzie się w czwartek powtarzał. I w sobotę kolejna, mocniejsza jednostka treningowa. Oczywiście najpierw kilkanaście minut wybiegania oraz rozgrzewka i potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie na początku wykonujemy piętnastominutowy bieg ciągły w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr. Po biegu ciągłym mamy pięciominutową przerwę pokonywaną w marszu lub w truchcie, lub część możemy przemaszerować, część potruchtać. I po tej przerwie przechodzimy do wykonania jeszcze pięciu odcinków dwuminutowych w tempie między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć na kilometr. Przerwa między odcinkami dwuminutowa i po całym zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu. A w niedzielę dłuższe wybieganie, ale krótsze o pięć minut niż w zeszłym tygodniu, czyli wykonujemy osiemdziesięciominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. I dziewiętnasty tydzień, we wtorek zaczynamy kolejnym akcentem. Zadaniem głównym jest zrealizowanie trzydziestominutowego biegu ciągłego zmiennego. Zaczynamy sobie ten bieg ciągły od trzech minut w tempie między cztery zero a cztery zero pięć, potem trzy minuty w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć, potem znowu trzy minuty w tempie między cztery zero a cztery zero pięć i cały czas tak na zmianę przez trzydzieści minut. Środa i czwartek identyczne jak w zeszłych tygodniach, czyli środa pięćdziesiąt minut wybiegania, w czwartek czterdziestominutowe wybieganie i dziesięć rytmów. I w sobotę kolejna specjalistyczna jednostka treningowa pod bieg na pięć kilometrów, bieganie z prędkością startową. Zadaniem głównym jest zrealizowanie pięciu odcinków trzyminutowych w tempie między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć na kilometr na przerwie trzyminutowej. I w niedzielę dłuższe wybieganie siedemdziesięciopięciominutowe. Dwudziesty tydzień zaczynamy sobie zabawą biegową czterdziestominutową, ale na krótkich odcinkach jednominutowych. Wykonujemy dwadzieścia odcinków jednominutowych w tempie między cztery zero a cztery zero pięć na przerwie jednominutowej i tutaj ważne, żeby w przerwie się nie zatrzymywać, nie przechodzić do marszu, nie truchtać bardzo spokojnie, tylko cały czas biec w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia. Oczywiście przed całą zabawą biegową wykonujemy kilkunastominutowe wybieganie oraz rozgrzewkę, a po zabawie biegowej również pięć do dziesięciu minut spokojnego truchtu. W środę wybieganie pięćdziesięciominutowe, w czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę bardzo podobna jednostka treningowa jak w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu wykonywaliśmy pięć odcinków trzyminutowych w tempie między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć. W tym tygodniu wykonujemy sześć takich odcinków. I w niedzielę dłuższe wybieganie, ale skracamy znowu o pięć minut i wybieganie powinno trwać siedemdziesiąt minut.
dwudziesty pierwszy tydzień we wtorek. Znowu zaczynamy kolejnym akcentem. Na początek piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka i potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie najpierw wykonujemy pięć odcinków czterominutowych w tempie między cztery zero a cztery zero pięć, przerwa między tymi odcinkami dwuminutowa w marszu lub w bardzo spokojnym truchcie i po tym piątym odcinku oraz przerwie dwuminutowej przechodzimy do dziesięciominutowego powtórzenia w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć na kilometr. I po całym zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego truchtu. W środę wybieganie, w czwartek wybieganie z rytmami i w sobotę kolejny mocniejszy akcent. Zaczynamy wybieganiem oraz rozgrzewką i potem przechodzimy do zadania głównego, gdzie najpierw zaczynamy sobie od piętnastominutowego biegu ciągłego w tempie między cztery zero a cztery zero pięć na kilometr. Po biegu ciągłym przerwa pięciominutowa i potem przechodzimy do zrealizowania jeszcze pięciu odcinków dwuminutowych w tempie między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. I w niedzielę sześćdziesięciopięciominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. Dwudziesty drugi tydzień to we wtorek kolejny mocniejszy akcent. Na początek piętnaście minut wybiegania oraz rozgrzewka i potem przechodzimy do wykonania pięciu odcinków pięciominutowych progresywnie, czyli pierwszy odcinek biegniemy mniej więcej w tempie cztery dwadzieścia pięć na kilometr i następnie każdy kolejny odcinek trochę szybciej, tak żeby ten ostatni, czyli piąty, pobiec mniej więcej w tempie cztery zero na kilometr. Przerwa między tymi odcinkami dwuminutowa i po zadaniu głównym jeszcze dziesięć minut spokojnego wybiegania. W środę pięćdziesięciominutowe wybieganie, w czwartek czterdziestominutowe wybieganie oraz dziesięć rytmów i w sobotę kolejny akcent na intensywności startowej. Zaczynamy sobie od piętnastu minut spokojnego wybiegania oraz rozgrzewki i potem przechodzimy do zrealizowania pięciu odcinków czterominutowych w tempie między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć na kilometr na przerwie czterominutowej. I to jest najmocniejsza jednostka treningowa w całych tych przygotowaniach, w całym tym planie treningowym. W niedzielę sześćdziesięciominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. I przechodzimy do przedostatniego tygodnia. Tutaj już powoli zaczynamy sobie schodzić z obciążeń treningowych. We wtorek zaczynamy sobie mocniejszym akcentem. dwudziestoczterominutowy bieg ciągły zmienny. Zaczynamy od trzech minut w tempie między cztery zero a cztery zero pięć, potem trzy minuty w tempie między cztery dwadzieścia a cztery dwadzieścia pięć i cały czas tak na zmianę przez dwadzieścia cztery minuty. Oczywiście zadanie główne poprzedzałem piętnastominutowym wybieganiem oraz rozgrzewką, a pas-, po zadaniu głównym wykonujemy również dziesięć minut spokojnego wybiegania. W środę wybieganie, w zeszłych tygodniach było to Zawsze pięćdziesiąt minut, tutaj skracamy już czas trwania do czterdziestu pięciu minut. W czwartek wybieganie z rytmami. W poprzednich tygodniach było to czterdzieści minut wybiegania oraz dziesięć rytmów. W tym tygodniu wykonujemy już tylko trzydzieści minut wybiegania i również dziesięć rytmów, po rytmach dziesięć minut spokojnego truchtu. W sobotę mocniejszy akcent jeszcze na tych prędkościach startowych, ale objętość, liczba odcinków, łączny czas trwania będzie zdecydowanie krótszy niż w poprzednich tygodniach, bo w zadaniu głównym wykonujemy tylko sześć odcinków dwuminutowych w tempie między trzy czterdzieści a trzy czterdzieści pięć na kilometr na przerwie dwuminutowej. I w niedzielę wybieganie, również skracamy czas trwania i wykonujemy już tylko pięćdziesięciopięciominutowe wybieganie w tempie między pięć zero a pięć dwadzieścia na kilometr. I przechodzimy teraz do ostatniego tygodnia tego planu treningowego, czyli do tygodnia startowego. We wtorek wykonujemy jeszcze ostatnią, trochę mocniejszą jednostkę treningową, natomiast to jest trening wyłącznie podtrzymujący naszą formę, nie jest to już żadna bardzo mocna jednostka treningowa. Zaczynamy od piętnastu minut wybiegania oraz rozgrzewki i potem przechodzimy do zrealizowania trzech odcinków pięciominutowych w tempie między cztery zero a cztery zero pięć na kilometr. Przerwa między odcinkami dwuminutowa. W czwartek czterdziestominutowe wybieganie i w sobotę wykonujemy sobie krótki rozruch. Na początek piętnaście minut wybiegania, później rozgrzewka i następnie przechodzimy do pięciu rytmów dwudziestosekundowych na pobudzenie i po rytmach jeszcze pięć do dziesięciu minut spokojnego truchtu i w niedzielę startujemy wtedy w biegu na pięć kilometrów. Natomiast jeżeli start mamy w sobotę, to wtedy czwartkowe wybieganie wykonujemy w środę i możemy je skrócić o pięć do dziesięć minut, czyli wykonać trzydzieści do trzydziestu pięciu minut wybiegania, a sobotni rozruch wykonujemy wtedy w piątek i wtedy w sobotę startujemy. A w tym odcinku to już by było na tyle. Po zrealizowaniu tego planu treningowego powinieneś być przygotowany do przebiegnięcia pięciu kilometrów poniżej osiemnastu minut i czterdziestu pięciu sekund. Dziękuję bardzo za oglądanie.